Cześć! W tym filmie zobaczysz, jak nasza kosmetolog wykonuje zabieg mezoterapii mikroigłowej. Ale zanim zobaczysz całą procedurę zabiegu, opowiem Ci troszkę, dlaczego warto zainteresować się nim. Zapraszam do gabinetu. Mezoterapia to czwarty krok pielęgnacji cery, czyli odmłodzenie i lifting. Najlepiej wykonać ją jako zwieńczenie pielęgnacji skóry. Mezoterapia to zabieg, podczas którego w każdej minucie wykonywanych jest dziesiątki tysięcy mikronakłuć w skórę. Te delikatne mikronakłucia prowokują skórę do intensywnej regeneracji, stymulują organizm do produkcji własnego kolagenu oraz elastyny. Te dwa białka są głównymi składnikami naszej skóry odpowiedzialnymi za jej elastyczność i jędrność. Warto zainteresować się tym zabiegiem, gdyż jest jednym z najskuteczniejszych sposobów redukcji zmarszczek, blizn potrądzikowych oraz dogłębnego odżywienia skóry. Zabieg zaczynamy od przeprowadzenia wywiadu z klientem oraz od podpisania zgody na zabieg i wykluczenia ewentualnych przeciwwskazań. Przechodzimy następnie do wykonania demakijażu skóry, oczyszczenia zanieczyszczeń i stonizowania skóry zabiegowej. Kolejnym krokiem jest nałożenie kremu znieczulającego na około piętnaście do dwudziestu minut. Kiedy znieczulenie zacznie działać, ściągamy folię i dezynfekujemy okolicę zabiegową. Teraz nakładamy koktajl dobrany do rodzaju skóry, by zabieg przyniósł jeszcze lepsze rezultaty. Przechodzimy do właściwej części zabiegu. Mikronakłucia są dostosowane przez naszych kosmetologów do grubości oraz stanu skóry klienta oraz do obszaru poddanego zabiegowi. Mikronakłucia powodują zaczerwienienie okolicy zabiegowej oraz zostawiają na skórze maluteńkie ślady po nakłuciach. Po opracowaniu okolicy zabiegowej nakładamy maskę, która wycisza i uspokaja skórę po zabiegu.
Na koniec zabiegu nakładamy krem nawilżająco-antybakteryjny oraz obowiązkowo ochronę S P F pięćdziesiąt. I zabieg mamy skończony. Nie przejmuj się, te zaczerwienienia znikną po kilku, kilkunastu godzinach, a skóra będzie się odbudowywać. Podsumowując, zabieg mezoterapii mikroigłowej jest jednym z najlepszych zabiegów odmładzających. Skóra odzyska jędrność oraz pozbędziesz się zmarszczek, blizn i przebarwień. Zabiegi najlepiej wykonywać w serii w odstępach dwa trzy tygodnie. Najważniejsze po mezoterapii jest stosowanie ochrony przeciwsłonecznej, czyli nakładanie kremu z filtrem. Teraz skóra się pięknie zregeneruje, pozostaje nam tylko czekać. Do zobaczenia w salonie.